Cześć, tu pociągowy 209. W tym odcinku pokażę, jak łatwo i poprawnie zainstalować mody do farminga. Tym przykładem będzie 17. Wymagane jest posiadanie farminga, obojętnie jakiego, może być to 13 lub 25. Jeżeli mamy, to wchodzimy na stronę z modami, w tym przypadku będzie LS Portal. Link do strony będzie w opisie. Potem wybieramy moda.
You dress me up,
Akurat będzie to rozsiewacz nawozów Motyleno 31M.
you buy me things, I love it.
Skoro mamy wybranego moda, idziemy w dół i klikamy pobierz.
You bring me food, I need it. You give me love, I feed it. And look at the two of us
Potem wyskoczy do Scratch Mods, gdzie pobieramy. Zanim to trzeba odczekać 6 sekund i kliknąć Charge Download Link. Jeżeli klikniemy, pojawia się download. Wtedy to klikamy i pobiera nam się mod.
my hopes, my dreams, the currency we've spent.
Akurat zainstalowałem go wcześniej.
I love you, you pay my rent.
Wchodzimy do plików. Często pojawia się w pobranych, to kopiujemy i chodzimy w dokumenty, potem My Games, potem w Farming i Mods.
You pay my rent.
Później wklejamy i wchodzimy do gry.
You phoned me in the evening on hearsay and bought me caviar. You took me to a restaurant off Broadway to tell me who you
Wybieramy zapis, gdzie skończyliśmy grę i zaznaczamy nową modyfikację.
calculate the currency we've spent. I love you, you pay my rent. I love you, you pay my rent. I love you, you pay my rent. I'm your puppet. I love it. And look at the two of us in sympathy.
Skoro już jesteśmy w grze, to klikamy w sklep, później w rozsiewacz nawozów lub w inne kategorie, w których jest wasz dany mod i go kupujemy.
Sometimes words mean so little and money less. When you're lying next to me, but look at my hopes, look at my dreams. The currency we've spent. I love you, you pay my rent. I love you, you pay my rent.
Sorry za bałagan w sklepie. I jest nasz mod.
Love you, you pay my rent.
Uwaga! Może się zdarzyć, że mody mogą się nie pojawiać lub są ogólnie inne. Na przykład na zdjęciu jest rozrzutnik obornika.
Look at my hopes, Look at my dreams, the currency we've spent. I love you, you pay my rent.
A w rzeczywistości jest to Ursus C360.
I love you, you pay my rent.
To wszystko na dziś, w następnym odcinku będzie o dodawaniu pieniędzy. Do zobaczenia. A i smacznej kawusi.